Hej, tu Kinga.
I Adam.
A dzisiaj będziemy robić guzikową kartkę.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córeczka, dzisiaj będziemy przygotowywać guzikową kartkę dla babci i dziadka. Jako taki ostatni pomysł tuż przed świętem właśnie naszych dziadków. Do tego będziemy czego potrzebować?
Guzików, kleju i kartki.
Tak, my będziemy wyklejać akurat serduszko na naszej kartce. Wcześniej już miałem też, robiliśmy podobną kartkę, tylko kwiatową. Gdzieś z tej strony, chyba tutaj z tej strony, tak mi się wydaje, podeślę tutaj w karcie do tamtego odcinka. A teraz przyklejamy serce.
Jej!
To przyklejaj ładnie. Na ten, tak, tu, tak, będziemy po odrobince kleju na kartkę.
Kropelka kleju.
Warto na przykład na początku zaznaczyć sobie, w przypadku serca, narysować sobie serce właśnie na tej kartce, taki cienko ołówkiem, żeby wiedzieć, w jakim kształcie to ma właśnie wszystko być.
I tak się prezentuje nasze serce.
Tak, tak się prezentuje gotowa nasza kartka. Sądzę, że pomysł jest dość łatwy do wykonania. A tobie jak się podobało robienie takiej kartki?
Fajne.
Sądzisz, że dziadkom się spodoba?
Czuję.
Okej. Czyli jak rozumiem, polecamy robienie czegoś takiego. To jest dość szybki pomysł, który można wykonać właśnie tak tuż przed dniem babci i dziadka, więc sądzę, że polecam.
Guzik kleju.
Jak macie własne też pomysły na przygotowanie czegoś takiego, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach. Jeśli się podobał odcinek, to
Subskrybujemy.
zachęcamy do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem. To na razie. Hej!
Pa, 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 pa.
Pa, pa!